Miłośnicy sztuki teatralnej mają się z czego cieszyć. Dobiegł końca ponad trzyletni remont teatru imienia Stefana Jaracza. Jak przyznaje dyrektor, rewitalizacja budynku była niezbędna.
Od 88 lat ten budynek nie był w ogóle remontowany. On przeżył wojnę, zmianę państwowości, zmianę ustroju, prawda? Wszystkie zawieruchy historyczne, jakie tutaj w Olsztynie miały miejsce. Tyle tylko, że mury zaczęły pękać, fundamenty się roztapiały albo były skorodowane, zagrzybione i tak dalej. Naprawdę groziła katastrofa budowlana.
W sobotę 28 września przedstawiciele teatru spotkali się z mieszkańcami Olsztyna, by wspólnie z nimi zrobić sobie zdjęcie pamiątkowe na schodach teatru. Każdy mógł także złożyć odcisk palca na specjalnej planszy. Na spotkanie przybyło ponad 180 osób.
Zawsze chodziłam na różne, nie tylko sztuki, ale były tu kiedyś, jeszcze kiedyś, to dawano tutaj takie występy różnych gwiazd takiego mniejszego czy średniego formatu, eleganckich. Także były też teatry z Warszawy, byłam parę razy.
Jest to miejsce, gdzie człowiek może wykazać jak najwięcej emocji, dzielić się z innymi ludźmi po prostu sztuką, emocjami, przeżyciem.
Budynek teatru przeszedł kompleksowy remont i na zewnątrz, i w środku.
Stworzyliśmy nową scenę, prawda, profesjonalną. Ona się będzie nazywała, tak jak nazywała się ta malutka scenka Margines, to teraz to będzie duża scena, profesjonalnie wyekwipowana.
Aktorzy przyznają, że remont był dla nich uciążliwy. Przez 3 lata przenosili się z jednej sceny na drugą. Oprócz tego doskwierał im brak miejsca na próby, a także niepewność kiedy i czy w ogóle renowacja teatru dobiegnie końca.
Strasznie się cieszymy. Strasznie się cieszymy cały czas przez te 3 lata, chyba nawet ponad 3 lata. Patrzyliśmy na kalendarz i liczyliśmy dni, kiedy wreszcie wrócimy do siebie, po prostu do siebie.
Ale my w tym teatrze nie mieliśmy gdzie robić prób. Robiliśmy próby na korytarzach, pod schodami, prawda. W tej chwili są profesjonalne dwie sale prób, czyli możemy i grać, i przygotowywać nowe przedstawienia. To jest zupełnie inny budynek. To jest odbudowany od nowa budynek Teatru Jaracza.
Jak stwierdzili uczestnicy spotkania, zakończenie remontu i ponowne otwarcie budynku teatru imienia Stefana Jaracza ma wielkie znaczenie dla kultury miasta.
Bo bez teatru miasto przestaje być miastem. Staje się miasteczkiem po prostu. Teatr jest takim, no, kulturotwórczym tworem w mieście. Ono nadaje pewien ton, pewien poziom wyznacza życia mieszkańców.
My jako olsztynianie, jak i nie tylko zapewne, ale i cały region będziemy korzystać z tego naszego wspaniałego teatru, ze sztuk, które będą już niebawem wystawiane w tych odnowionych murach.
W środę 8 listopada odbędzie się uroczysta gala rozpoczynająca pracę teatru w odnowionym budynku. A już 9 swoją premierę będzie miała sztuka w reżyserii Julii Wernio pod tytułem Damy i husarzy.